No i wbiega dziewczynka, głośna jak po prostu, taka trochę nawet no, za głośna dla mnie na tamten moment, szalona, biegająca, w ogóle odważna, taka dzika. Ja mówię, Boże, kto to jest? No i to była Olka Szwed. <laughs>
Wiedziałem.
To była Olka Szwed, która, pamiętam, że to był moment, jak wyszła już z przesłuchania, to był pierwszy moment, kiedy ja sobie zdałam sprawę, że to jest jakiś konkurs. A tak to byłam wychillowana, w ogóle nie było czegoś takiego jak stres, tylko bardziej przygoda, ale jak wyszła Olka, to ja sobie myślałam, o, <laughs> okej, chyba trzeba będzie troszeczkę się postarać bardziej. No i rzeczywiście potem nas dobierali, jakby no, o jedną rolę rywalizowałyśmy, ale w którymś momencie właśnie w okolicach tego siódmego etapu wyszła do nas reżyserka castingu Majka i mówi, pamiętam, że tak przykucnęła na poziom, jakby do poziomu mojego <laughs> wzrostu i mówi, słuchaj Misheel, bardzo nam się podobasz i Ola też nam się bardzo podoba. Ja sobie myślę, no i co? No i ona powiedziała, że dlatego nie jesteście tak różne jak woda i ogień i nie chcemy wybierać jednej z was, tylko chcemy, żebyście obie były w naszej produkcji.
Wspaniale.
No i pojawiły się właśnie bliźniaczki.